Witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj sobie zrobimy raid nowy dwugwiazdkowy na Mawile, ponieważ Mawile, z tego co widzę, nie da rady chyba złapać na dziko i możemy go złapać w wersji Shiny. Wchodzimy do rajdu. <clears throat> Pierwszy raid dzisiaj. Nie robię go sam, robimy go w dwójkę. Co, zostawię sobie Flarka, zostawię sobie Charizarda, bo typ ognisty na niego jest super efektywny. Tak samo jak typ ground, czyli sobie jeszcze sobie weźmiemy może... Nie wiem, co weźmiemy. Weźmiemy sobie... A weźmiemy sobie może na początek Ho-oha. Ho-oha najlepszego, jakiego mam, to jest 2207, to jest 93%. Lepszego niestety nie złapałem. Potem damy Charizarda. I trzeciego damy Flareona. No Flareona wątpię nawet, żeby doszło. Myślę, że to Ho-Oh zakończę, bo to w dwie osoby będziemy robić. No i co, no czekamy jeszcze minutę. Sobie zrobiłem potem pewnie jakieś hochy. Miejmy nadzieję, że się wykluje jakiś Absol. Absola już jednego robiłem i wydaje mi się, że dwóch dobrych trenerów Absola jest w stanie sieknąć, bo robiliśmy ostatnio w 12 osób i sieknęło mi Machampa 100% wymaksowanego, czyli 2800 chyba 89 jakoś tak. Mniej więcej. Trochę mniej niż pół życia mi zostało, trochę mniej niż połowa mi zostało, więc myślę, że dwóch trenerów z dobrymi Machampami spokojnie powinno go stłuc. Zobaczymy dzisiaj. Jeżeli będzie Absol, to spróbujemy zrobić ten asekuracyjnie w trzy osoby. To zależy jeszcze, jakie osoby będą, bo to zależy, co się dzieje na rajdzie, kto przychodzi do rajda. No jak mówiłem, jakieś hochy, jakieś Absole, pewnie jeszcze będę chciał zrobić parę Mawilów, bo chciałem mieć Pokemona Shiny, w tej chwili mi brakuje właśnie Absola Shiny, Mawile Shiny. Nie mam Pikachu Shiny, Raichu Shiny, nie mam Sableye'a Shiny, wszystko inne Shiny mam. W tym Pichu, który mi się wykluło z jajka, więc to był w ogóle hit, bo to nie było na żadnym evencie, tylko tak o po prostu... Aha. Tak, daliśmy Ho-oha, tylko Ho-Oh, zapomniałem, że ten Ho-Oh ma ekstra sensory z Brave Birdem. Zapomniałem, że mu ataków nie zmieniałem. Dobra, walniemy w niego wraz z Brave Birdem i zmieniamy od razu na Charizarda, żeby to szybko poszło. Bo wiem, że gdzieś tam dalej się klują Ho-Ohy i ktoś już pisał, że może robić dwa obok siebie i tak dalej. No od razu to inaczej schodzi. Zresztą bijemy co? Bijemy teraz co? Charizardem i bijemy też Flareonem. Overheat wchodzi na miękko. No, bardzo ładnie. Mawile. Mawile ogólnie śmieszny Pokémon, tak? Bo to ma taką, no tak jak widzicie, no. Ma taką dodatkową jakby wielką szczenę, którą atakuje, a swoją właściwą, że tak powiem, głową tylko tam zerka przez bark, co się dzieje i obczaja sytuację.
Mawile. Mawile nie wprowadza nic nowego do gry tak naprawdę. Wprowadzi dopiero może coś jak będzie, jeżeli dobrze pamiętam. On ma chyba mega ewolucję, jest Mega Mawile. I to coś może zmienić, ale jak w ogóle zrobią mega ewolucję, to cholera wie, bo to jest dopiero w czwartej genie są mega ewolucje? Czy jeszcze dalej są mega ewolucje? Teraz już zapomniałem. Dobrze, co wygraliśmy? Wygraliśmy 4 Golden Berry, 2 Revive, 6 Super Potionów, wiadomo 500 dasa gwarantowanego, 3,5 tysiąca expa. Ta, gym był niebieski, także mamy maksymalną ilość 14 kulek. I nie jest shiny, nie jest shiny, szkoda. Nie jest shiny. Żeby to szybko poszło, damy Golden Berry, bo to mamy ponad 90, to teraz leci z każdego rajda, jak tylko jak da radę i tak jest, o, na zielonym kółku jest. Często atakuje, ale wyczekaliśmy na Great. I przy dobrych wiatrach powinno się złapać w pierwszą kulkę. Siedzi w pierwszą kulkę, 800 ileś CP, nawet nie wiem co łapaliśmy, bo nie sprawdzałem jego CP z rajdów. Nowy wpis do Pokédexu, bo jest to Pokémon z rajdu. Bite i Play Rough i zważymy go i V. Caught my attention, czyli 808 to jest słabo. Myślę, że te lepsze to będą miały jakoś pewnie około 880, coś takiego. No ale nic. Jedziemy dalej, zobaczymy co jest dalej do zrobienia. Ja sobie jeszcze tylko gymem przekręcę, bo Pokeboli mam multum, ale Great Balli mi zaczyna brakować. Więc lecimy dalej. Teraz zrobimy sobie Ho-Oha, bo nie ma żadnych Mawili ani Absoli. Mamy parę osób, to Ho-Oh padnie raz, dwa. Wchodzimy do rajdu. Battle już jest 9 osób, to ze mną 10, jeszcze parę osób wyjdzie, to chyba będzie 11, 12 mi się wydaje. Recommended. Właśnie, a jaki on ma atak? Sprawdzimy sobie na mapie z lasu, jaki on ma atak, tylko ustawimy sobie na marker settings rajdy pięciogwiazdkowe. Gdzie my w ogóle jesteśmy? Tutaj jesteśmy chyba. Ma Solar Beama znowu, o Jezu. Ale to mam Ho-Oh, Solar Beam, mam taką grupę. Ho-Oh Solar, czyli Lugia z hydropompą. Raikou 100% wymaksowany, Zapdos 93%, bo lepszego nie mam wymaksowane. Jolteon 100% wymaksowany i dwa Wapkin pod koniec. Jest nas 13 osób, więc 6 Pokemonów nie ma prawa zejść. 40 sekund niecałe do rozpoczęcia rajdu. A tak to chcemy zrobić jeszcze jakiegoś Absola. Może komuś shiny wpadnie. Ale też się nie chcą ukluć te Absole. No z drugiej strony z czwórek kluje się dużo Pokemonów, bo jest Absol, Nidoqueen, Nidoking, Tyranitar, Golem, Snorlax, Lapras. Więc trzeba mieć farta, żeby się akurat Absol wykluł.
Widziałem na mapie, że mamy jakiegoś Mawila, może na tego Mawila pojedziemy na następnego, ale to nie wiem, bo to jest raid, którego nie można bić z samochodu i tam, żeby się zatrzymać, to trzeba przejść 500 metrów od auta, jest zimno. To jeszcze zobaczymy. Dobra, wchodzimy w Ho-Oha. Lugia z hydropompą to jest bardzo fajna sprawa, bo długo wytrzymuje i dużo damage'a zadaje z tą hydropompą. A, no jest ten nowy pasek ładowania. Tylko raz klikamy, więc ja polecam po prostu mieć kciuk na tym kółku, gdzie jest atak i całkowicie cały czas naciskać i wtedy wchodzi idealnie, bez żadnego opóźnienia. Normalny atak wchodzi szybki i od razu jak pojawi się ładujący atak, też od razu ładnie wchodzi, zero opóźnienia, bijemy bardzo efektywnie. No tak jak mówiłem, bijemy to w 13 osób, ktoś bije ho-oha ho-ohem, dlaczego nie ma Solar Beama, to zawsze jakiś advantage w twoją stronę. Ja biję Lugią, 100%. Lugia właśnie padła, ale spoko wytrzymała. Teraz wchodzimy Raikou. Polecam Raikou bardzo z Wild Charge'em. Duży damage, duży DPS, no i jest to podwójny atak ładujący się, więc zadajemy o wiele więcej niż na przykład używając Thundera, który jest jednym paskiem. Kolejny Wild Charge wszedł i jeszcze zdążyłem na pewno na Wild Charge wrzucić przed Solar Beamem. Ja nigdy się nie bawię w uniki, nie chce mi się uników robić. Boże, ktoś bije Ledianem. Aha, ktoś bije Ledianem. Kolega robi sobie drugie konto i ma 10. poziom, więc do tego bije Ledianem. Ale już teraz jak bijemy Zapdosem, to polecam jak najbardziej Zap Cannona. Potężny atak. Zobaczymy, ile zrobimy damage'a. Mamy 13 osób, więc myślę, że dwie kulki. Dwie kulki. No tak, dwie kulki. Dwie kulki do damage'a powinniśmy za damage'a dostać. Tu już końcówka, ale już wchodzę tym Jolteonem. Jeszcze mi zostaje potem dwa wapki. Niedobrze. Co mi się wydaje, że będzie Region. Nie są za dobrzy gracze. Coś od nas chce?
Jasiek się spierdolił i nie wszedł w żadnym kątem, więc my wychodzimy.
Jasiek nie wszedł.
Jak chcecie, to dobicie. Dobiliśmy do czerwonego kółka, nie? Żeby nie było.
No dobra, dobra, to ja już zostanę wtedy. Aha, więc sobie schodzi, zobaczymy, czy schodzi, bo jednemu osobie się zrąbała apka. I dobili nam do czerwonego i wszyscy powoli wychodzą, więc nie wiem, czy sam tego nie muszę dobić, czy może w dwie osoby. Ciekawe, czy się uda go dobić. Rzeczywiście wolno schodzi, ja już teraz wchodzę ostatnim Vaporeonem. Zaraz będzie regen w to 30 parę sekund. Zobaczymy, czy się uda. Powinno się udać. Czerwony paseczek, 130 sekund. Zobaczymy.
Już chyba tej hydropompy nie zdążyłem wrzucić. On byli joina. Okej. Dragonite'em na pewno nie będziemy wchodzić. Ja po prostu sobie wezmę grupę Ho-oh Fire, którą mam nieuleczoną. O, ja nie zapomniałem. Ale zszedł. Zszedł, czyli ktoś jeszcze z nami bił. To nie jest tak źle. Zaraz zobaczymy, co mamy. Go Plus się świeci. 4 złote maliny, 12 hyperpotionów, 6 candy, 500 dusta, jak zwykle, 10 tysięcy expa, 10 kulek. Nie zauważyłem, jakie CP, 2183, więc niestety kolejny transfer do kolekcji, na to się nie chce czekać, wsadzać kółka. Na lajcie wchodzi great. No, wyszedł niestety. Cały czas do tej pory nie mam jakiegoś super hocha zapanego, mam lepszego. Mam 93%. Ojej, mam 93%. Strzału nie ma. A chciałbym dobrego złapać, bo Ho-oh 100% może mieć 4000, chyba 46 CP jakoś tak. Więc może jakbym złapał 98, to by było też 4000. Fajnie mieć jakiegoś Pokemona, który w końcu by miał magiczną barierę 4000 CP. Zobaczymy. Może się trafi. Ja już jakiegoś specjalnego oparcia na te hoochy nie mam, bo póki ten Ho-oh nie będzie miał... O Jezu. Póki ten Ho-oh nie będzie miał pierwszego ataku ognistego, to taki jakiś super on nie jest, no bo ma ekstra sensory albo Steel Winga, jeżeli dobrze pamiętam, więc szału nie ma, dupy nie rwie. Nie jest to typowo niestety ognisty Pokemon. Ojej, ojej, nie chcę wejść. Trzy kulki mi zostały. Trzy kulki mi zostały, no ale niestety to jest dupy Ho-oh. To sobie rzucam na debila. Nie ma co. Teraz trochę ciepło się robi w samochodzie, już wystarczy, idealnie. Już ręce nie marzną, jest idealna temperatura. Ja przedostatnia kulka. Excellent. Może wejdzie. Raz, dwa. I wyszedł. I ostatnia kula. Czy będzie w ostatnią kulkę catch? Może critical wejdzie. O, ani greata, ani excellenta. No niestety, uciekł. Ale widzę, że się chyba pogoda właśnie nam zmieniła. Trudno, będziemy szukać kolejnych rajdów. Mam nadzieję, że jakiś Absol będzie jeszcze, więc widzimy się na następnych. No jesteśmy na kolejnym rajdzie. Tym razem Tyrantiar. Bo nie ma żadnego Absola ani Mawile niestety. A Tyrek dobry zawsze się kolejny przyda. Może coś lepszego wpadnie niż 98, może 100%. Hu, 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 hu. Recommended. Recommended jest taki, jak widać. Ale tak, zostawiamy dwa Machampy.
2580. To chyba słabe. O, Charge TM-kę dostałem, tak jak mówiłem, że słabe, zaraz dostałem. 6 plus 3, czym kontrol niestety nie mamy, był żółty, mam 12 kulek. To jest?
Kierowniku, szczera prośba.
No.
Nie, jakie ma maksymalne te?
Nie pamiętam właśnie.
Bo ja tak 98% raz przepuściłem, kurwa.
A ile masz CP?
2, 5, 3, 1, o to dobrze.
O nie. No, CP nie pamiętam już niestety tylko. Na Golden Malinie 1580. Nie pamiętam, ile miało 100%. W ogóle to jest dziwne CP. On jest chyba boost. A, bo on jest boosted by weather. Więc teraz nie pamiętam, jak te boosted idą, więc <laughs> nawet nie wiem, co łapię. Sobie spróbuję wycelować na Excellenta. Great Throw. Great Throw też może być, na złotej malinie. Raz, dwa i niestety nie. On jest boosted by weather. Co z tego wyjdzie, że jest boosted by weather? Great. Przez to, że łapiemy tyle tych Pokemonów różnych i z rajdów, i na dziko, i tak dalej. Czekajcie. Co?
Kiedy oni zmieniali literki?
Słuchaj, nie zmieniali, to on jest boosted by weather.
2609 ma dlatego?
Nie wiem, ile ma, widzisz? Więc ja nie wiem, co teraz jest. To jest twój teraz złapany?
Tak.
Zaraz zobaczę, co ja mam. <laughs> Także 2609, tak widzicie, co się dzieje, a wiem, że mam gdzieś już tabelkę znalezioną, jak zmienia się CP Pokemonów z rajdów w zależności od pogody, ale nie czytałem jej jeszcze dokładnie i muszę ją opublikować u siebie na Facebooku, na fanpage'u. To jak on miał takiego, to myślę, że mam jakiegoś słabego. Jeżeli złapiemy, to sprawdzimy. Bo coś nie chce siąść. Bez czekania. Nie, nie ma Excellenta. To jest właśnie u mnie, że nie potrafię czasami wyczekać, że nerwica mnie bierze i rzucam. Ale sobie podłączymy już telefon, bo tylko 76% zostało. Dobra, Golden Malina.
Kurde, to było za małe kółko na Excellenta. I wyszedł. 7 kulek zostało. Dobra, teraz już próbujemy zrobić. To będzie chyba Excellent. Tak, to był Excellent. Że mi się chyba już kółeczko przypomniało do Excellentów. I siedzi, wiadomo, Excellent od razu większe prawdopodobieństwo na złapanie. Łoskot. Plus 125 Stardusta za niego mamy. Bite Stone Age. Aparise. Wonder. Attack. I Exit. Dobra, ale sprawdzimy go od razu sobie apką. Sprawdzimy go od razu sobie apką. Calcy IV bardzo polecam, bo nie łączę się z serwerami Pokémon Go, więc nie powinno dostać się bana. O Boże. 84,4%, więc bardzo słaby. Tylko do kolegi wrócimy. Jaki ty miałeś te po złapaniu?
2609. I u mnie wygląda tak.
A masz Calcy IV?
Nie, ale mam tak.
Słuchaj, mój jest 2580, to jest 84%. Co to?
Best of them?
Tak, a tak?
Atak? Defense grade 2? Best I've ever seen. 15 defa, 15 ataku.
To może 96? Weź, ściągnij sobie Calcy IV i już, nie?
No, dobra, tylko.
Dobra, to my się widzimy na kolejnych rajdach. I teraz sobie podjechaliśmy po Raltsa, którego widzieliśmy na mapie. Jest na 35 poziomie i jest 91,1%, więc trzeba go złapać, będzie z niego dobra ewolucja. Jest zboostowany przez podgodę, zaraz zobaczymy, czy na pewno jest taki, jak go mapa pokazywała. Dajemy złotą malinę i ultra bola, co by nie uciekł, na zielonym kółku. Nie był to excellent jednak. Raz, dwa i trzy i siedzi. I sobie zaraz sprawdzimy, jaki on jest. Miejmy nadzieję taki, jak pokazała mapa. Od razu bierzemy apkę. Bierzemy apkę. Switch to game. 91. Dokładny Appraise mu zrobimy skanowany. Cyk, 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 cyk. Z atakiem bestowym. 15, 14, 12. Level 35 od razu, 91%, także będzie z niego ładny garderoby. Taki śmieszny będzie fajny. Teraz czekamy, aż się kolejny ho-oh wykluje i powrócimy do nagrywania na tym kolejnym ho-ohu. Tutaj też?
Tak.
No jesteśmy kolejnego zajebistego Pokemona Makuhita 91% zboostowanym przez pogodę. Makuhita. 500 CP. 91%, także zleci złota malina. Bo Hariyama, o Jezu, zaatakował. Hariyama jest dobrym pokiem, zastępstwo takie dla Machampa. A jest o tyle dobry, że potrzebuje do ewolucji tylko 50 candy, a nie jak Machamp 125 candy, żeby go zrobić z Machopa. 2, 3 i siedzi. Zaraz zobaczymy, co on tutaj ma.
No, bardzo fajnie. Aparajzem jeszcze strzelimy, czy to jest ten Wonder, Attack, Defense, Impressed? Moment. To miało mieć 91% przecież.
14, 14, 13 może być.
Jest 91%, uff. Zobaczymy, jeszcze skanujemy go Aparajzę. Jest 91, 14, 14, 13, to bardzo fajnie. I teraz będziemy wracać na kolejnego rajda z Ho-Ohem.
Ja mam. Bo ja mam.
I jesteśmy po kolejnego boksa, którego nie mamy jeszcze, Hariyamę. Ewolucja Makuhity nie jest jakiś fajny, ale będzie wpis do Pokedexu. Mam już go klikniętego, bo podjechałem autem, wziąłem go tylko na ekran, bo nie miałem gdzie się zatrzymać. O, ale on daleko stoi. Nie mogę dorzucić do niego, uwaga. Nie mogę dorzucić do Pokemona. Co jest? Do Pokemona nie mogę dorzucić, uwaga, jest dobrze. Dorzuciłem. Great Throw. I siedzi. Także mamy kolejny wpis do Pokedexu. I register to the Pokedex, Hariyama. Więcej cukierków, zawsze 5 candy, trochę więcej dusta. Mamy pogodę, która go boostuje. I teraz jeszcze Pokestopa mamy. To widzimy, to już sobie wyłapiemy na Go Plusie. My jedziemy dalej na kolejny raid z Ho-Ohem i tam się zobaczymy z powrotem. Jesteśmy na Ho-Ohu, na którym obiecałem. Ostatni Ho-Oh dzisiaj, potem siekamy Absola i kończymy na Absolu. Piździ chłodem strasznie.
I wróciliśmy do nagrywania, były małe problemy techniczne, już wszystko jest w porządku, zaraz zaczynamy rajda. Także Machamp, Machamp, Donphan, potem są takie różne, bo Donphan ma pierwszy atak walczący Counter, dodatkowe oświetlenie, tak.
Jestem jedynie żółty, ale żółty dzień.
Też się podświetlę, tak będę bił, o tak. Nie, tak nie będę bił.
Świecimy na ciebie.
Świecią na mnie, tak, dwa telefony, żółte światło, białe światło, także jestem kolorowy. Może Absol będzie shiny, bo jest taka opcja. Kurde, czat mi wyskoczył, no. Bo tam gdzie on, jakiś Pokemon chyba dobry się pojawił gdzieś na mapie. O to zaraz zobaczymy. Może trzeba będzie zaraz szybko jeszcze pojechać.
Rafał, wyłącz swoje światło.
Czy on ma elektryczny atak, czy mi się wydaje?
Ma elektryczny atak, może wyłączymy latarkę szybko i wracamy do nagrywania. Może być elektryczny atak, tak. Takie coś czymś takim tam.
To dlatego się podstawiały golemy.
Tak.
Chodzę, nie wiem, 16.
Ale go zjedziemy na lajcie.
Jasne, i w samochodzie.
Ważne, żeby był shiny.
Fakt, że było trochę ciepło, bo te lampki pełno ludzi, to tak.
Ciekawe, jaka jest w ogóle szansa na shiny. Dzisiaj muszę znaleźć gdzieś na Reddicie, czy jakimś innym GoHubie, czy już ogarnęli, jaka jest, kurde, jaka jest szansa na złapanie shiny Absola lub shiny Mawila z raida. Drugi Machamp padł.
Mawile to też jest czwórka?
Nie, Mawile to jest drugopoziomowy raid, także Mawile to jest typowa solówka, tak.
Solować można.
On tam ma chyba, nie wiem, 8000 CP, 9000 CP, już teraz nawet nie pamiętam.
To pikuś.
Nie wiem, czy może do chłopa dojdzie.
Miałem ostatnio z solowaniem Ninetalesów problem, bo Solar Beama mają.
Ale zimno. Już teraz to już chyba jest na minusie dzisiaj wieczorem.
W samochodzie miałem 0.
-1 mamy.
My mieliśmy w samochodzie -1 pokazane. <clears throat> Że fajnie nie jest.
Bo czy -1 i tak zimno?
Dobra. Czy będzie shiny? Czy będzie shiny? Czy ktoś w ogóle będzie miał shiny?
Jaki on ma maksa w ogóle?
Nie pamiętam Absol, jaki ma max. Ale ja mam słaby chyba, bo miałem lepszego.
Mój ma 1200.
1237.
Miałem 1251. Nieważne jaki, ważne, że był shiny.
Nawet nie wiem, jak on wygląda.
12 kulek i zwykły.
Może ci wpadnie w tajnik, kurwa, będziesz wiedział.
Niestety zwykły.
Chyba nie.
Chyba zwykły.
Ma ktoś shiny czerwonym rogiem?
Na pewno zwykły.
To jest w ogóle hit, że on się na zielone kółko łapie.
No.
O Jezu, dwie kulki zmarnowałem, bo zaatakował. Trzecia kulka trafiona. Z Golden Maliną, żeby szybko poszło. Raz, dwa i trzy i złapany.
Dobra, siedzi.
Także to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam Was do lajkowania, do komentowania, do subskrypcji, do zostawiania dzwoneczków i tak dalej, i tak dalej. A my się widzimy już niedługo w kolejnych odcinkach.